Przedszkola Koniczynka. Witaj w naszych przedszkolach. Bezpieczeństwo, nauka i dobra zabawa naszych dzieci są dla nas najważniejsze. w w w kropka przedszkola myślnik koniczynka kropka p l. Grupa D Z T specjalizuje się w wykonywaniu inwestycji i remontów w ciepłownictwie, wodociągach i kanalizacji. Wykonujemy serwisy kotłowni oraz węzłów cieplnych. Budujemy kotłownie w zamian za długoletnie umowy sprzedaży energii cieplnej.
Gorąco zapraszam wszystkich Państwa do odwiedzenia Wałbrzyskiej Galerii Sztuki Biura Wystaw Artystycznych w Wałbrzychu w Centrum, do obejrzenia wystawy wyjątkowej, wystawy trzeciej akcji charytatywnej Wałbrzyskich Twórców na rzecz Hospicjum Wałbrzyskiego. Różne postawy twórcze, różne działania, od rzeźby do malarstwa, wszystkie bardzo interesujące i bardzo piękne prace. Zapraszam gorąco, ponieważ wystawa jest tylko do dwudziestego piątego kwietnia, potem oddajemy ją do hospicjum, a następnie odbędzie się aukcja charytatywna. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za Państwa obecność. Przede wszystkim dziękuję wszystkim artystom. Właściwie jest to pomysł, który zrodził się kilka lat temu. Realizowany był do tej pory w Muzeum Wałbrzyskim. No i idea była, idea była taka, żeby Państwa spotkać, żeby Państwo się spotkali. Państwo, czyli artyści. Te oklaski, które wybrzmiały, są właściwie oklaskami dla Was. Ta wystawa, te prace, wszyscy, którzy tutaj jesteśmy, jesteśmy po to, żeby poniekąd celebrować Wasz sposób widzenia rzeczywistości. Jest to taka inicjatywa, która, która de facto jest inicjatywą no, takiego dziania się, takiego wspólnego poszukiwania pewnych rozwiązań artystycznych, które miałyby powędrować do ludzi, którzy chcieliby się waszą Kreatywnością cieszyć. Bo to właściwie jest taka dedykacja. Ta jedna forma, która jest Wam zadana, wspólna forma, forma jaja, no oczywiście jest również symboliczna, jest także banalna. Myślę, że ta wystawa pokazuje bardzo dobrze, że w tej, w tej poniekąd banalnej formie odnaleźliście się Państwo w sposób, no, dla mnie satysfakcjonujący. Pomysły, które tutaj są zrealizowane na każdym obiekcie, no, są co najmniej oryginalne. To, jak potraktowaliście sam pomysł, to żeby to była pisanka, ale żeby to nie była pisanka. To wszystko Wam się udało.
Chciałabym, żebyście poczuli e, taką radość z tego powodu, że ktoś o tych chorych myśli. E, taką wdzięczność za to, że ktoś poświęca swój talent. To jest nie do opisania i to jest nie do opowiedzenia. Wielu z Państwa od wielu, wielu lat wspiera działalność naszego hospicjum. Musicie Państwo mieć świadomość, że ta instytucja istnieje już dwadzieścia lat. Że tak naprawdę, gdyby wszyscy byli w stanie ustawić się tutaj w szeregu, byłoby tysiące chorych, którym my dzięki także Państwu pomogliśmy.
Bardzo ładne, bardzo ładne. Takie ciepłe, wiosenne. Na wałbrzyskich artystów można liczyć. To jest właśnie to, co, o czym mówiła przed chwileczką pani Henryka Kowalczyk, że o jednej porze, w jednym czasie zostały wykonane konkretne prace na rzecz właśnie ludzi szczególnie potrzebujących. Ten pomysł, który jest realizowany już po raz trzeci, z tego co tutaj było wcześniej powiedziane, widać, że przyjął się, a więc dzięki szerokiemu tutaj wsparciu galerii, pracowników tutaj galerii i ludzi, przede wszystkim twórców, artystów naszych wałbrzyskich, powstaje wystawa, która będzie przede wszystkim no, miała to odniesienie dla tych, którzy są w szczególnej potrzebie. Także pozwólcie, drodzy Państwo, że bardzo serdecznie też podziękuję, że coś takiego tutaj właśnie powstało, że możemy eksponować te prace, że będzie można je przenieść także do hospicjum i pokazać właśnie rodzinom i tym ludziom, którzy tam przebywają.